Drodzy bracia i siostry, podczas tegorocznych rekolekcji wielkopostnych pochylamy się nad codziennym Słowem Bożym i właśnie tam szukamy klucza, który będzie naszym przewodnikiem po codziennych rozważaniach. Ja tylko przypomnę, że wczoraj takim słowem kluczem była wiara. Zastanawialiśmy się, co to znaczy wierzyć i jak żyć, aby nie stracić tej wiary, aby nie stracić swojej chrześcijańskiej tożsamości. Dzisiejsza Ewangelia przenosi nas na dziedziniec świątyni jerozolimskiej, gdzie jesteśmy świadkami szczególnej sceny. Oto faryzeusze stawiają przed Jezusem kobietę złapaną na cudzołóstwie. Jak słyszeliśmy, zgodnie z prawem grozi jej śmierć. Chociaż kara, tak jak wspomniałem, zgodnie z prawem jest sprawiedliwa, to jednak Jezus w swoisty sposób reaguje na tę sytuację. On postanawia w jakiś sposób powalczyć o duszę tej kobiety. Najpierw odsuwa od niej zagrożenie, a jednocześnie demaskuje obłudę napastników. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. A następnie Jezus zwraca się do samej kobiety. Nie pochwala jej grzechu, ale nie wydaje również skazującego wyroku. Nie mówi do niej, idź i rób co chcesz, puszczam cię wolno, ale mówi, idź i nie grzesz już więcej. Potępiam twój grzech, ale nie potępiam ciebie. Tobie daję kolejną szansę na poprawę życia. Moi drodzy, proponuję, aby te nasze dzisiejsze rozważania były poświęcone właśnie tajemnicy przemiany życia, czyli tajemnicy nawrócenia. Chciałbym jednak, aby to wezwanie do nawrócenia nie zabrzmiało tylko samo, ale połączyło się z celem, do którego ma prowadzić. Dlatego proponuję, aby tym dzisiejszym przewodnikiem były ewangeliczne słowa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawrócenie i Ewangelia. Pochylmy się dzisiaj nad głębią, nad tajemnicą tych właśnie dwóch słów. Co to znaczy nawrócić się? Odpowiedź zasadniczo jest prosta, dokładnie taka sama jak znaczenie tego słowa. Nawrócić się to znaczy zrobić nawrót, czyli zmienić kierunek swojego marszu. Bo drogi bracie, droga siostro, jeżeli widzisz, że droga twojego życia nie przybliża cię do Boga, to chyba trzeba rzeczywiście na chwilę przystanąć, zastanowić się i być może, być może zmienić kierunek. Nawrócenie to jest właśnie takie obranie prawidłowego kierunku, ustawienie swojego duchowego kompasu, duchowej busoli, współczesnym językiem techniki powiedzielibyśmy takiego duchowego G P S-u. I myślę, że nigdy nie jest za późno, aby zmienić kierunek swojego życiowego marszu. Bo nie było chyba takiej epoki w dziejach Kościoła, która nie byłaby naznaczona historią jakiegoś większego albo mniejszego nawrócenia.
Pierwszym tego przykładem jest oczywiście dobrze znana osoba dobrego łotra, wiszącego obok Jezusa na krzyżu. Przecież ten człowiek na krzyż nie trafił przez przypadek. To była kara dla największych zbrodniarzy. Ale myślę, że takich przykładów nawrócenia możemy szukać również w czasach bardziej nam współczesnych. We Francji lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku opinia publiczna żyła pod wrażeniem nawrócenia niejakiego Jacques'a Fesza. To był bardzo młody człowiek, miał zaledwie dwadzieścia siedem lat i został skazany na karę śmierci przez ścięcie gilotyną. Podczas napadu na bank śmiertelnie postrzelił policjanta i zranił przypadkowego przechodnia. I nigdy nie dowiemy się, co się działo z wnętrzem tego, można by powiedzieć, bawidamka, złodzieja i mordercy podczas trzech lat jego pobytu w więzieniu. To jest tajemnica jego duszy, którą zna tylko i wyłącznie on i Pan Bóg. Ale ostatnie słowa, które zapisał w swoim dzienniku, brzmiały następująco. Jak ciężko jest umierać. Jezus przyrzekł, że zaprowadzi mnie wprost do raju i że umrę jak chrześcijanin. Czuję się lekki i wszelki lęk został na razie oddalony. Za pięć godzin zobaczę Jezusa. Nigdy nie jest za późno, aby zmienić kierunek swojego życiowego marszu. Trzeba tylko pamiętać, że aby spotkać się z Panem Bogiem, należy podjąć decyzję o wędrówce w tym samym kierunku. Na pewno nie na odwrót. Czasami jednak trudno jest nam przyjąć prawdę o możliwości przemiany życia człowieka. Ustawiamy sobie w sercu jakiś mur, taką jakąś blokadę, a co ważniejsze, często nie zgadzamy się na szansę nawrócenia drugiego człowieka. Dzieje się tak dlatego, ponieważ, tak jak w przypadku tej dzisiejszej Ewangelii, bardzo szybko i bardzo łatwo osądzamy. Tak jak w przypadku, wspomniałem, tej cudzołożnej kobiety. O wiele łatwiej jest nam wydać wyrok, o wiele łatwiej jest nam rzucić kamieniem, o wiele łatwiej jest posłać człowieka na potępienie, a o wiele trudniej jest nauczyć go żyć w wolności. Francuski ksiądz Guy Gilbert od wielu lat zajmuje się resocjalizacją młodych przestępców. I w swojej książce zatytułowanej Bóg, moja pierwsza miłość wyznał, jak rozpoczęła się jego praca z tymi ludźmi. Wędrując kiedyś ulicami Paryża, to były, nie pamiętam już, lata pięćdziesiąte albo sześćdziesiąte, był świadkiem takiego dziwnego zdarzenia. Grupka młodych ludzi odzianych w skóry z długimi włosami została bez powodu zatrzymana i pobita profilaktycznie przez policję. Oczywiście, że nie byli świętymi ludźmi. W ich życiu na pewno zdarzały się różne kradzieże i rozboje. Ale teraz jedynym argumentem był ich styl życia, nie do końca zrozumiały dla stróżów prawa.
I w związku z tym wydarzeniem ksiądz Gilbert postanowił dokonać pewnego eksperymentu. Sam ubrał się w dżinsy i skórzaną kurtkę, oczywiście w przeciągu kilku miesięcy zapuścił dłuższe włosy i wszedł w środowisko takiej młodzieży. I po kilku miesiącach sytuacja z policją się powtórzyła. Jakie było zdziwienie funkcjonariuszy, kiedy okazało się, że jednym z uderzonych bez powodu był ksiądz. Policjanci oczywiście przeprosili, ale tylko jego. Tego dnia ksiądz Gilbert podjął decyzję o pracy z taką właśnie młodzieżą. Bóg oczekuje ciągle na nasze nawrócenie. Pozostaje pytaniem, czy człowiek jest na nie otwarty. I pozostaje pytaniem, czy my zgadzamy się na to i pozwalamy na to, aby Bóg dotarł ze swoją łaską nawrócenia także do serca drugiego człowieka. My często chcemy być bardziej sprawiedliwi niż Pan Bóg, a przecież Pan Bóg obok sprawiedliwości jest także miłosierdziem. Drodzy bracia i siostry, kiedy człowiek się nawróci, można powiedzieć, że staje się naprawdę człowiekiem wierzącym. No ale wtedy musi sięgnąć po Ewangelię, aby jego czyny, aby jego słowa rzeczywiście świadczyły o tym, że przylgnął do Chrystusa. I czym jest Ewangelia? Znów wejdźmy w tajemnicę tego słowa. Ewangelia w języku greckim oznacza po prostu dobrą nowinę. Bo Jezus nie przyszedł na świat po to, aby ludzi straszyć, ale po to, aby dać ludziom nadzieję. Nie przyszedł po to, aby potępić, ale aby szukać i ocalić to, co zginęło. No można więc postawić pytanie, skoro Ewangelia jest dobrą nowiną, to dlaczego tak wielu chrześcijan, tak wielu katolików tak bardzo interesuje się złem? I to nie tylko w tym znaczeniu, że grzeszą, bo tego raczej przecież nikt nie uniknie, ale także w tym, że zamiast sięgnąć po Biblię, znacznie bardziej fascynuje ich tematyka zła. Wchodzą na przykład masowo w tematykę egzorcyzmów, opętań, diabelskich zniewoleń. Co jest takiego interesującego w tym, co jest złe? Ja pamiętam historię jednego z seminarzystów, który tak przesadnie interesował się demonami. Pisał, na, pisał nawet na ten temat pracę magisterską i pamiętam, że praktycznie każde jego pytanie na wykładach było ustawione pod tym kątem. I kiedyś jeden z profesorów zwrócił mu uwagę, dlaczego tak bardzo interesuje się tą tematyką. Profesor wyjaśnił, że przecież nauka o diable, o demonach to jest tylko cienka broszurka, podczas gdy nauki teologiczne, czyli o Bogu, no to są przecież grube tomy. I student udzielił mu wtedy jakiejś wymijającej odpowiedzi. Kiedy dwa lata później miał przyjąć pierwsze święcenia, odpowiedzialny przełożony miał bardzo poważne opory. Student jednak był bardzo uparty i dopiął swego. No sęk w tym, że kilka miesięcy później bardzo łatwo i bardzo szybko porzucił wszystko, co otrzymał.
I pierwsza myśl, jaka wtedy cisnęła się jego kolegom do głowy, była znamienna. Tak bardzo interesowałeś się diabłem, tak bardzo interesowałeś się złem, że on cię wreszcie zaprosił do swojego towarzystwa. Oczywiście nikt nie potępiał jego decyzji i kapłanem nie został. Dzisiaj żyje naprawdę pobożnie i dobrze, ale gdzieś w oddali, pamiętam, wybrzmiewały wtedy pro, słowa proroka Amosa. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli, a Pan Bóg będzie z wami. Szukajcie dobra, bo Ewangelia jest dobrą nowiną. Można postawić pytanie, jak szukać dobra i jak odrzucać zło. Żyjący w szesnastym wieku święty Ignacy Loyola, założyciel jezuitów, w młodości był rycerzem kochającym takie no, awanturnicze życie. I wszystko się zmieniło, kiedy został ranny i z nudów zaczął czytać i analizować żywoty świętych. Po prostu na zamku, gdzie przeżywał rekonwalescencję, były tylko dwie księgi, Pismo Święte i żywoty świętych. I zauważył wtedy, że kiedy rozmyślał o tych swoich hulankach, rozpasaniu i tak dalej, o grzechach, to na początku rzeczywiście odczuwał przyjemność, ale ostatecznym efektem było jakieś dziwne uczucie przygnębienia, oschłości, rozdrażnienia. Zupełnie inaczej było w sytuacji rozmyślania o sprawach ewangelicznych, bo nawet po ustąpieniu tych myśli Ignacy był radosny, pełen ochoty do życia, pełen nadziei, takiej można powiedzieć werwy. I tak narodziła się jego nauka o rozeznawaniu duchów, a co za tym idzie przyjmowaniu tych, które są dobre i odrzucaniu tych, które są złe. Do dzisiaj ojcowie jezuici proponują specjalne rekolekcje w oparciu o rozeznawanie duchów właśnie świętego Ignacego. Moi drodzy, zło jest zwykle bardziej krzykliwe i chociaż jest go na świecie zdecydowanie mniej niż dobra, to jednak łatwiej go zauważamy. Kiedy rozmawiam z osobami, które tylko narzekają, które wokół siebie widzą tylko i wyłącznie zło, takimi można by powiedzieć wiecznymi malkontentami, to proponuję im wykonanie, wydawać by się mogło, bardzo prostego zadania. Mówię, podczas dzisiejszej wieczornej modlitwy podziękuj Panu Bogu za dziesięć rzeczy, za dziesięć konkretnych spraw, które Cię dzisiaj w tym dniu spotkały. I tak jak powiedziałem, wydawać by się mogło, że to jest bardzo proste zadanie. Tymczasem najczęściej dochodzi się do pięciu, czasem do ośmiu spraw, a potem długo, długo trzeba zastanawiać się nad resztą. Jakoś w głowie ciągle nam pozostaje to, co złe, to, co złego zaobserwowaliśmy, to doświadczenie tych niewłaściwych rzeczy, a to, co dobre, bardzo szybko się ulatnia albo nie pamiętamy.
Znajomy ksiądz opowiadał kiedyś, że spotkał znajomego staruszka i zapytał, co u niego słychać. On mówi, że ukradli mu samochód z jego własnego podwórka. Ksiądz pyta tego starego czerwonego malucha. Staruszek odpowiada, że tak, ale zaraz dodaje, proszę księdza, jak dobrze, że mi ten samochód ukradli. Synowie się zrzucili i kupili mi korsę. Teraz to ja jestem panisko. Moi drodzy, właśnie o to chodzi. Dostrzegać to, co dobre w naszym życiu, bo Ewangelia to jest dobra nowina, a człowiek, który wokół siebie ciągle szuka zła, na pewno nie jest człowiekiem ewangelicznym. Nawracajmy się i wierzmy w Ewangelię. Postawmy sobie dzisiaj w sumieniu kluczowe pytania. Jaki jest kierunek mojego życiowego marszu? Czy moje życiowe ścieżki prowadzą mnie rzeczywiście na spotkanie z Panem, czy też może w zupełnie przeciwną stronę? Ile w moich codziennych decyzjach jest poszukiwania dobra? Czy jestem świadoma, świadomy tego, że właściwie większość moich problemów z drugim człowiekiem bierze się stąd, że ja łatwiej dostrzegam w nim to, co złe, to, co niewłaściwego zrobi, niż to, co dobre? Błogosławiony papież Paweł szósty mówił kiedyś: Pan pobudza nas, abyśmy zrozumieli, że nawrócenie nie jest cofaniem się, jak to się stało na skutek grzechów. Przeciwnie, nawrócenie jest wprowadzeniem na właściwą drogę i postępem ku prawdziwej wolności i radości. A więc tak ustawiajmy kierunki naszego życiowego marszu, aby ten marsz prowadził nas rzeczywiście do tego, co dobre, do tego, co piękne, ale przede wszystkim do tego, co święte. Amen.